Pobudzają wyobraźnię i skrywają wiele tajemnic. Kiedyś tętniły życiem i pełniły funkcje kulturalne, handlowe i religijne. Zniszczone przez erupcje wulkanów, trzęsienia ziemi i wojny, porzucone i z czasem zapomniane. Po wielu latach odkryte na nowo. Zaginione miasta przypominają o nieuchronnym upływie czasu i niewyobrażalnej złożoności naszej historii. W tym filmie zapraszamy do odkrycia pięciu zaginionych miast. Od Pompejów, zniszczonych przez erupcję Wezuwiusza, przez imponujące ruiny Machu Picchu, Petry i Angkoru, po tajemniczą Atlantydę, której lokalizacja wciąż jest przedmiotem debat. Zapraszamy w tajemniczą podróż. Przenieśmy się prawie dwa tysiące lat wstecz. Pompeje, rzymskie miasto u szczytu świetności. Mieszkańcy prowadzą bujne życie kulturalne i towarzyskie. Odwiedzają łaźnie, targowiska, teatry i świątynie. Nie spodziewają się tego, co czeka ich za chwilę. Nie zdają sobie sprawy, jak wielkie szkody wyrządzi wulkan, który widać z oddali. Życie toczyło się tu swoim rytmem aż do roku siedemdziesiątego dziewiątego, który zatrzymał historię miasta. Nastąpił wtedy wybuch Wezuwiusza, wulkanu oddalonego kilkanaście kilometrów od Pompejów. Gorący popiół, pył i gazy wystrzeliły z krateru wulkanu, a następnie opadły na Pompeje. Miasto zostało całkowicie zasypane kilkumetrową warstwą popiołu i zniknęło z powierzchni ziemi na najbliższe tysiąc siedemset lat. Znajomość historii Pompejów była ograniczona do relacji Pliniusza Młodszego, który był świadkiem erupcji, aż do osiemnastego wieku, kiedy to przypadkowe odkrycie miasta doprowadziło do rozpoczęcia systematycznych wykopalisk. Prace archeologiczne były wtedy na niskim poziomie, dlatego wiele elementów uszkodzono lub skradziono. W dziewiętnastym wieku odsłonięto większość ruin, które możemy oglądać do dziś. Pomimo tego, że badania archeologiczne w Pompejach trwają już kilkaset lat, miasto wciąż kryje wiele tajemnic. Wiele obszarów Pompejów nie zostało jeszcze całkowicie odkrytych, a naukowcy ciągle znajdują ślady, które dostarczają nowych informacji.
Przenieśmy się teraz w Andy, na wysokość ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza. Jest połowa wieku piętnastego. Jeden z najbardziej zasłużonych władców państwa Inków, Pachacutec, postanowił okiełznać Andy i ich dziką przyrodę. Wzniósł świątynię i dzielnicę królewską, mieszkania i spichlerze. Zbudował tarasy przeznaczone pod uprawy i stworzył imponujący system nawadniający. Cały ten wysiłek podjął jednak na marne, bo miasto to zamieszkiwano przez mniej niż sto lat. Pomimo tego, że Machu Picchu związane było z kultem słońca, bardzo szybko pogrążyło się w ciemnościach. Tajemnice tego miasta do dziś nie zostały odkryte. Nie wiadomo, dlaczego zostało opuszczone. Prawdopodobnie przyczyniły się do tego zniszczenia w państwie Inków. Istnieje też teoria, że mieszkańcy miasta zmarli na ospę, przyniesioną na te tereny przez europejskich podróżników. Nie wiadomo też, jaka dokładnie była funkcja Machu Picchu w społeczności Inków. Machu Picchu zostało ponownie odkryte przez amerykańskiego historyka Hiram Binghama w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, który chciał odnaleźć ostatnią stolicę Inków, Vilcabambę. Chociaż Machu Picchu nie było miejscem, którego szukał, przyciągnęło uwagę naukowców i ludzi na całym świecie. Miasto było schowane między stromymi górskimi wierzchołkami i oddalone od głównych tras, dzięki czemu pozostało niezmienione przez wieki. Zaginione miasto Inków jest dowodem na inżynieryjne umiejętności tej społeczności, szczególnie w dziedzinie budownictwa i systemu irygacyjnego oraz głębokiego zrozumienia natury. Machu Picchu jest jednym z siedmiu nowych cudów świata oraz obiektem wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Uważany jest również za jeden z najważniejszych skarbów archeologicznych świata i najpopularniejsze miejsce w Peru.
W rytm powolnych kroków dromaderów wchodzimy przez wąski przesmyk wśród wysokich skał. To wąwóz zwany As-Sik. Jest jedyną drogą, która prowadzi do Petry, czyli starożytnego miasta, które leży na pustyni w południowej Jordanii. Przenieśmy się dwa i pół tysiąca lat wstecz. Petrę zamieszkują Nabatejczycy, czyli starożytny lud semicki. Świetnie adaptują się do trudnych warunków pustynnych poprzez stworzenie systemu cystern i kanałów do gromadzenia i dystrybucji wody. Są znanymi handlarzami, kontrolują szlaki handlowe łączące Arabię, Egipt i Syrię dzięki strategicznej lokalizacji. Nabatejczycy nie są jednak pierwszymi ludźmi zamieszkującymi Petrę. Przed nimi żyły tu w jaskiniach różne grupy myśliwych, zbieraczy, a później koczowników. Petra osiągnęła szczyt swojej potęgi około pierwszego wieku naszej ery, kiedy to mogło zamieszkiwać ją nawet kilkadziesiąt tysięcy osób. Jej znaczenie zaczęło maleć po podboju przez Rzymian w drugim wieku naszej ery, kiedy to wiele szlaków handlowych zostało przekierowanych. Ostatecznym ciosem dla Petry było potężne trzęsienie ziemi w trzysta sześćdziesiątym trzecim roku naszej ery, które zniszczyło większość infrastruktury miasta. Po tym wydarzeniu Petra powoli pustoszała i stała się zaginionym miastem. Przez ponad osiemset lat Petra była ukryta przed turystami. Dopiero w tysiąc osiemset dwunastym roku została odkryta ponownie przez szwajcarskiego podróżnika Johanna Ludwika Bernharda. Od tego czasu stała się ważnym miejscem archeologicznym i jednym z najpopularniejszych celów turystycznych na Bliskim Wschodzie. Jest również jednym z siedmiu nowych cudów świata wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo pomoże nam to w rozwoju tego kanału. Znajdujemy się w ogromnym mieście w środku dżungli, w stolicy Imperium Khmerskiego, jednego z najważniejszych mocarstw w historii Azji Południowo-Wschodniej, które istnieje od dziewiątego wieku naszej ery.
Angkor jest ważnym centrum politycznym, religijnym i kulturalnym. Posiada zaawansowany system irygacyjny i kanalizacyjny, co sprawia, że rozwija się tu rolnictwo ryżowe, które wspiera wzrost populacji. Zasiedla go około miliona mieszkańców, co czyni go największym miastem na świecie. Upadek Angkor przypada na wiek piętnasty. Jego przyczyna nadal nie jest znana i jest tematem debat. Wiele dowodów wskazuje na kombinację czynników, takich jak konflikty z sąsiednimi królestwami, zmiany środowiskowe, a przede wszystkim wyjątkowo intensywne monsuny, które mogły zniszczyć zaawansowany system wodny, na którym opierało się miasto. Zespół świątyń w Angkor nigdy nie został zapomniany przez Khmerów, ale przez wieki pozostawał w łasce dżungli. Pierwszymi ludźmi z zachodu, którzy zobaczyli to miejsce, byli Portugalczycy, którzy w szesnastym wieku znaleźli tam azyl. Trzeba było jednak około trzystu lat, by wiadomość o ich odkryciu została nagłośniona. Dzisiaj Angkor jest miejscem wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i stanowi jedną z najważniejszych atrakcji turystycznych Kambodży. Jego ruiny, pełne licznych kamiennych budowli, obszarów leśnych i zbiorników wodnych, rozciągają się na obszarze ponad czterystu kilometrów kwadratowych. Angkor jest jednym z najważniejszych stanowisk archeologicznych na świecie. Miał rozwiniętą technologię, monumentalną architekturę i ogromną siłę militarną. W centrum znajdował się Złoty Pałac, otoczony kanałami i pierścieniami ziemi i wody. Tak Atlantydę opisywał Platon. Atlantyda fascynuje ludzi od wieków. Jest symbolem tajemnicy i utraconego rajskiego świata. Ta fascynacja wynika częściowo z niepewności, bo nie wiadomo, czy Atlantyda rzeczywiście istniała. Zgodnie z opisem Platona, Atlantyda była potężnym imperium położonym za kolumnami Heraklesa, co dzisiaj interpretujemy jako cieśnina gibraltarska, które istniało około dziewięć tysięcy lat i które zostało zniszczone przez serię kataklizmów geologicznych i pochłonięte przez wodę około dziewiątego tysiąclecia przed naszą erą.
Od wielu stuleci, a w szczególności w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, zagadnienie Atlantydy wzbudzało zainteresowanie wielu osób. Przedstawiciele nauk humanistycznych często krytycznie odnosili się do opisów starożytnego filozofa, interpretując historię Atlantydy jako utopijną opowieść stworzoną przez Platona do prezentacji jego idei politycznych i społecznych. Na przestrzeni lat powstało wiele teorii na temat lokalizacji Atlantydy, sugerując różne miejsca, od środkowego Atlantyku po Amerykę Południową, Afrykę Północną, a nawet Antarktydę. Opowieść o zaginionej cywilizacji wciąż fascynuje ludzi na całym świecie i jest źródłem inspiracji dla wielu utworów literackich, filmów i teorii spiskowych. Najważniejsze pytanie pozostaje jednak otwarte. Czy Atlantyda kiedykolwiek istniała? Zaginione miasta są nie tylko tajemniczymi zabytkami, ale także kapsułami czasu, które pozwalają poznać dawne cywilizacje. Pokazują rozmieszczenie populacji, rozwój technologii, przepływ towarów i idei, a także zdolność adaptacji do trudnych warunków środowiskowych i zmieniających się sytuacji geopolitycznych. Historia zaginionych miast jest przypomnieniem o zmienności ludzkiej cywilizacji i jej nierozerwalnym związku z naturą. Zachęcamy do zasubskrybowania kanału Poznaje Kraje, by być na bieżąco z kolejnymi naszymi filmami.